Cześć Błażej. Od piętnastu lat zarządzasz projektami.
Cześć.
Powiedz mi, jak to wszystko się u Ciebie zaczęło?
Wiesz co, w tym roku właściwie mija dwadzieścia lat, jak mam styczność z projektami i wyobraź sobie, że dwadzieścia lat temu miałem bujną czuprynę, taką jak ty, albo nawet miałem jeszcze więcej włosów i miałem dłuższe te włosy, bo taka była wtedy moda. I pracowałem w fabryce czekolady. I pierwszym projektem, który robiłem, było przygotowanie tej fabryki od strony I T, od strony informatycznej, żeby przeszła do roku dwutysięcznego.
Żeby się wszystko nie wyzerowało.
Żeby się wszystko nie wyzerowało, wyobraź sobie, że trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku spędziłem na hali produkcyjnej zakładu, biegając i sprawdzając, czy wszystkie komputery są gotowe. I co ciekawe, te, które zostawiliśmy po prostu działające, takie mniej ważne komputery, one bez problemu przeszły przez, przez, przez ten Sylwester, wiadomo, świat się nie zawalił, a my te wszystkie krakersy i zapasy żywności, które mieliśmy złożone w dziale I T na wypadek apokalipsy, mogliśmy na spokojnie zjeść. Natomiast te komputery, które wyłączyliśmy, żeby były bezpieczne i pierwszego stycznia po północy włączyliśmy, musieliśmy lekko przeprogramować, ustawić daty. W związku z tym to był mój pierwszy projekt, właściwie całe przygotowanie do tego, ale dopiero ja po kilku latach sobie uświadomiłem, że to był projekt. Kiedyś to się po prostu rzeczy robiło.
Po prostu coś się działo.
No, przychodzili e, szefowie, przychodzili, przychodzili ludzie, mówili, słuchajcie, zróbcie to, przygotujcie nas. I wtedy się siadało, się organizowało pracę i się robiło. A potem w okolicach roku dwa tysiące czwartego mm, pamiętam jeden z moich ówczesnych szefów, mm, Litwin, bardzo, bardzo e, przemiły gość i taki, nazwaliśmy go Obi-Wan Kenobi, bo po prostu był bardzo spokojny, ale jak zadałeś mu pytanie, to on odpowiadał bardzo mocno w punkt. I pamiętam kiedyś na spotkaniu rozmawiamy o kolejnej inicjatywie i on mówi, słuchajcie, i rozrysował nam taki, pamiętam, prosty y, schemat. Mówi, tu jest wejście, input, tu jest praca, tu jest output. Tak wszyscy patrzą na ten, na ten, na ten rysunek jego, taki prosty, ale właśnie doszukujemy się tej głębi, jak to w Gwiezdnych Wojnach od mistrza. I w tym momencie ktoś mówi, a, takie coś jest w PMBOK-u. W PMBOK-u? Co to jest PMBoK? Potem się okazało, że PMBoK to był Project Management Body of Knowledge. I tak w dwa tysiące czwartym roku dowiedziałem się, co to jest zarządzanie projektami według Biblii zarządzania projektami z Stowarzyszenia P M I. I tak można powiedzieć się to zaczęło od momentu, w którym się o tym dowiedziałem.
Chciałem przeczytać tą e, grubą książkę i dowiedzieć się, jak to robić profesjonalnie.
Czy udało się Tobie przeczytać całą książkę?
Wiesz co, PMBoK jest bardzo dobrym środkiem nasennym. Jeśli nie możesz spać po nocach, postaraj się go przeczytać do poduszki. Tak naprawdę z PMBOKiem najbardziej zaprzyjaźniłem się, jak szykowałem się do egzaminu P M P, który zdałem w okolicach roku dwa tysiące ósmego i no, na ten egzamin trzeba było znać PMBoK, także wtedy znałem go bardzo dobrze, a dzisiaj z niego korzystam i dzisiaj w mojej pracy mm, odnoszę się do PMBOKa, ale jednak też łączę PMBOKa z innymi technikami zarządzania projektami, ponieważ PMBoK nie odpowiada na wszystkie problemy, PMBoK nie odpowiada na wszystkie pytania. PMBoK jest pewnym gruntem, pewną bazą, na którą trzeba nadbudować Twoje konkretne rozwiązania w Twoim biznesie.